Witam Was serdecznie. Dzień po zalaniu, kiedy wróciłem do domu, przywitała mnie brązowa, brązowa woda, tak jak na pierwszym ujęciu. To było efektem używania kawy, która mi się za bardzo rozsypała w akwarium. Ta kawa na początku jeszcze pływała u góry na lustrze, no i dużo właśnie oddała do wody w postaci koloru brązowego. I poszła tego dnia podmianka wody. Dlatego też, że mamy się ślimaczki, to i tak podmianka wody by poszła, bo nie chciałem uprzykrzać im życia w akwarium. To są tacy sami członkowie tego akwarium, jak i ryby, jak krewetki, które tam będą. Na szósty dzień dokupiłem trochę więcej testów, bo on skończył mi się na NO2. Amoniak jest na wysokim poziomie, mimo że akwarium teoretycznie ma w miarę dojrzały filtr, no ale ta ziemia ogrodowa, znaczy do oczek wodnych, która tam jest, może dużo oddawać, no ale jest to w miarę przykryte grubą warstwą tego żwiru, więc powinno być wszystko ok. Tu wszystkie ujęcia są robione po podmiance wody, także zawsze widzicie tutaj czystą, czystą, ładną wodę. Te kuleczki żelowe, które tam miałem w tym pudełku, to są takie bakterie na start akwarium. Je dodaje się do filtra. Dwie kulki na 25 litrów wody raz w tygodniu. Także tak też zrobiłem i po tygodniu dodałem dwie kuleczki do toni wodnej, wpuściłem i od razu one się gubią. One są żelowe, są przezroczyste, jak wpadają do wody, to ich nie widać. Dopiero po 5 dniach chyba one delikatnie taki przyjęły biały kolor. Na dzień 8 już amoniak był na niższym poziomie, a NO2 dalej na wysokim. Według książek wszędzie, gdzie się ludzie wypowiadają, NO2 pojawia się później niż od razu. Tu dlatego, że może filtr jest powiedzmy delikatnie już dojrzały, może nie dojrzały, ale już zaszczepiony bakteriami, to może one po prostu już robiły mi NO2 i no nie wiem, nie będę wnikał w to. Także akwarium się fajnie prowadziło na samym początku, znaczy cały czas się fajnie prowadzi, nie stwarza mi żadnych problemów. Nie było w tym akwarium śluzowca, jak miałem wcześniej na innych korzeniach, glonów nitkowych, zielenic, pylenia, czegokolwiek. Na szybach był tylko brązowy nalot, ale podejrzewam, że to może kawa zrobiła taki nalot albo korzeń. Ten korzeń dużo koloru jeszcze puszcza. Podmianka sobie codziennie, może codziennie nie, ale tak co 2 dni, czasami była co 3 dni. Już w trzecim tygodniu, po drugim tygodniu.
Na dzień 10 już widać, że akwarium już jest zarośnięte trochę, więc tam delikatnie robiłem przycinki tych roślin. Też nie starałem się wycinać całej masy roślinnej, żeby utrzymać jednak te rośliny na bujnym poziomie, żeby wspomagały to akwarium, żeby te wszystkie pierwiastki, które się wydobywają jeszcze z ziemi, były konsumowane. Na dzień 14 amoniak mi w akwarium znikł i NO2 było na poziomie bodajże już chyba 4. Także to już wszystko fajnie szło w dół. Te pierwsze testy pokazywały mi 8, a może i więcej, ale już po 14 dniach to już zaczęło wszystko iść w dół, także światełko w tunelu już się pojawiło. Filtr biologiczny ten dalej jest na tym akwarium, na lustrze wody. Może wstawię tam skimmerka, żeby to ładnie wyglądało. Nie ma na tym akwarium żadnej obudowy, więc to fajnie by się prezentowało. Tu już prawą stronę bardzo wygoliłem, bo te rośliny już bardzo mi się kładły, a z tego względu, że już amoniak jest na niskim poziomie, nie ma go w ogóle, a NO2 jest na niskim poziomie, to już pozwoliłem sobie więcej z tamtej strony wyciąć, ale tam chyba wymienię to z czasem na dużego heńka. Roślinki delikatnie te wszystkie, które odbiły, mają inny kształt niż w poprzednim akwarium, gdzie było podawane gdzie był dwutlenek węgla i inne oświetlenie. Tu na przykład rotala, ona ma czerwone listki u dołu, takie długie bardzo, smukłe. To jest w poprzednim akwarium jeszcze, a te wyższa partia, te takie łaskowate listki i już zielone z delikatnym takim czerwonym poświtem, no to są właśnie już odrosty w tym akwarium. Fajnie one do góry idą, nie idą mi w poziomie, jak w poprzednim akwarium, tym drugim. Te rośliny idą mi poziomo, nie wiem dlaczego. Te roślinki jeszcze się nie zakorzeniły, czasami mi potrafię je wyrwać przy podbańce wody. Dwa razy mi się zdarzyło, korzenia jeszcze nie widziałem, ale z czasem zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ślimaczki sobie tam w tym akwarium sobie żyją. Wspomagają proces dojrzewania zbiornika, więc ładnie wszystko się na razie prowadzi. Nie mogę narzekać. Tylko to, że podmieniam codziennie wodę, ale ogólnie akwarium problemów mi żadnych nie sprawia. Dzień 21. Widzicie już krewetki w akwarium. Tego dnia akwarium nie miało podmienianej wody przez 3 dni i NO2 było na poziomie 1. Podmieniłem wodę w 50% i wpuściłem krewetki. Następnego dnia sprawdziłem wodę, to już miałem NO2 na poziomie 0,5. Podmianka wody i Już testów nie robię. Od 2 dni nie robiłem testów w ogóle. Tylko podmieniałem jeszcze tylko wodę codziennie. Jedyne co tu już na filmie nie ma, ale na dzień 25, czyli prawie 4 tygodnie, czy tam 27 dzień, 26, przepraszam, NO2 na poziomie 0. Czyli akwarium dojrzewało prawie 4 tygodnie i jest efekt, że jest 0 na NO2. Już amoniaku nie sprawdzałem, także roślinności na razie nie ruszam. Czekam na większą przycinkę i tutaj ta Japan już widzę, już rośnie, sięga korzenia. Monte Carlo już zaczyna na korzeniach też już delikatnie schodzić na dół. Także wszystko delikatnie się rusza, idzie w fajnym kierunku. Tylko jeszcze ten piasek, nie wiem, czy nie jest za gruby ten granulat, czy go nie wymienić na jakiś drobniejszy. Albo na przykład czy tu Monte Carlo wsadzić, albo Eleocharisa, żeby zrobić jakiś trawnik. Dziękuję Wam za oglądanie. Miło by było, gdyby był tu jakiś nowy widz i mógłby dać lajka albo subskrypcję. Byłbym bardzo wdzięczny. I zapraszam do śledzenia życia mojego akwarium.